Tą tradycję Lachów Sądeckich. Właśnie zespół działa gdzieś już minęło 16 lat i my jako zespół folklorystyczny właśnie przedstawiamy tradycje, zwyczaje Lachów Sądeckich. Lachy Sądeckie to jest powiat nowosądecki wraz z obrzeżami. Co prawda mówią na nas, widząc po stroju, górale, nie gniewamy się oczywiście, jesteśmy Lachami sądeckimi. W swojej tej działalności 16-letniej było wiele, wiele wojaży, wyjazdów, szczególnie za granicą. Byliśmy Austria, Czechy, Węgry, Rumunia, Ukraina, Litwa. Także troszkę mamy za sobą tych takich właśnie występów. Oczywiście występów krajowych to oczywiście nie będę tutaj już wymieniał. Z takich osiągnięć zespołu to jest pierwsze miejsce w powiecie oświęcimskim z tytułu przeglądów zespołów takich folklorystycznych oraz zostaliśmy uhonorowani przez prezydenta Nowego Sącza Złotym Jabłkiem za szerzenie tej kultury sądeckiej. W dzisiejszym programie chcemy przedstawić taką tradycyjną potańcówkę u sąsiada Marka. Dzisiaj to można nazwać prywatka. Prywatka. W latach 50. to się nazywały „Idziemy na muzykę” czy „Potańcówka”. I to było tak spontanicznie robione przez chłopaków, a więc przez chłodoków, tak jak u nas to się mówi. Umawiali się z dziewczynami u jakiegoś tam gospodarza. Gospodarz żadnych przygotowań jakichś wielkich nie robił. To, co miał, po prostu jakiś kołocz, jakieś tam wyroby wędliniarskie, ogórki kiszone, nawet kapustę kiszoną postawił na stole, muzyka przyszła, no i zabawa trwała najczęściej do samego rana. Chcę zwrócić uwagę, co tu zobaczymy. Proszona muzyka, która przygrywała, nie była płacona z góry, tak jak teraz na weselach, tylko muzyka musiała sobie zarobić od tych chłopoków, którzy zamawiali tak zwany przodek. Co to znaczy zamówić przodek? To było zapłacenie muzyce i mógł tą muzykę prowadzić. Mógł sobie zamówić różnego rodzaju tańce, mógł sobie zaśpiewać. No i to się tak tradycyjnie nazywało przodek. No niestety już teraz <clears throat> Tego typu prywatek, tych potańcówek nie spotkamy. No i my jako potomkowie właśnie sądeczan chcemy przedstawić, jak to się odbywało. Zapraszam do obejrzenia naszego programu.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Poklepajmy, poklepajmy, tak.
Tak właśnie.
To co, zapraszamy na muzykę, tak?
Oczywiście, miłej zabawy.
Czyli na prywatkę.